Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. No i udało mi się zdążyć do Mostow. No i dzięki temu będziemy mieli tutaj mniej szansę je obronić, dość dużą, no mało tego. A druga sprawa jest taka, że Hergieci da chcieli dać mi pokój. Znaczy pokój, no... No pokój między nami, że koniec, nie ma chwilowo wojny. Spoko, nie ma wojny chwilowo i tyle w temacie. Jednak ja powiedziałem... Nie! Będzie wojna! Będzie wojna do ostatniej waszej wrednej kropli krwi. Choćbyście płagali o litość, to będzie wojna! Nie ma innej mowy. Ponieważ my tu... Nie, zawiążę pokój z Hergietami, to po pierwsze. Nie będziemy mieli co robić. To już jest niefajna rzecz. Ale gorszy jest fakt numer dwa. Numer dwa. A jaki jest fakt numer dwa? Że po prostu kurczaczki pieczone, no... Ich miasta mnie dość obchodzą, te Kudan zająć. Zajmę Kudan i właściwie wtedy mogę sobie z niej zawiązać spokój. Spoko, nie ma problemu. Wtedy to będzie już tylko państwo zamkowe, będą dla mnie praktycznie żadnym wyzwaniem. Będą tacy sami jak Wagejrowie, tylko bardziej muchą, która będzie mi brzęczała, no i będzie mnie wkurzała, ale no, zrobić mi nic nie będą w stanie zupełnie. Jak straty? Kurczę, czemu jakoś tak moi są bardzo ranieni, skoro nie ogarniam. Skoro to my się bronimy i to dość nieźle, mało tego. Przydałaby się jakiś tam jakiś widok na nich, o właśnie, taki jak ten. Żeby ich ciut postrzelać. Oh yeah, zdychać śmiecie. Zdychać się śmiecie. Na ziemię, plepsie, na ziemię. We mnie celować będziesz plepsie. Chociaż fajny łuk ma, bo to jest chyba łuk NATO. Łuk NATO, oh yeah. A co, a co na to twój łuk? A NATO ma łuk NATO. No, wrogowie powiedzmy, że padają. sto trzydzieści ich padło. sto trzydzieści na naszych pięćdziesięciu ośmiu. Czyli dwa razy wrogów więcej pada niż naszych. Nawet ponad dwa razy więcej wrogów niż naszych pada. No ale to się może w każdej sekundzie zmienić jednocześnie. Dobra, tu mamy ładny widok wreszcie. Taki widok to ja rozumiem. Z takim widokiem to ja mogę walczyć. To będzie dobry deal. Dobry deal. Spróbuję mnie znowu tymi oszczepami napieprza, za mnie zabije, zając życie. No. Mówiłem, jakiś chłop mnie tam tymi oszczepami napieprza, nawet nie wiem który za bardzo. Któryś z nich, ale jakoś tak grze nie jest odwrócony za bardzo w moim kierunku. Po prostu z dołu ktoś strzela na pałę we mnie. Próbuje mnie trafić. Albo z boku. Ale za bardzo nie chcę się obracać, ponieważ tak morduję teraz z łuku aktualnie.
Czemu oni mają jakichś takich krzyżowców jakby w swojej armii? What the fuck w ogóle? Czy niby, o, o, niby ubiór mieli saranicki, okej, mieli ubiór saranicki, ale miał hełm takiego krzyżowca. Czy ja wiem, czy saranici mają tam, czy to są saranici, są hergieci w ogóle. Hmm. Czemu hergieci mają ludzi z kanatami, znaczy z kimi? Nie wiem zresztą, nie ogarniam. To jest nowa ojczyzna, ojczyzna, to jest wiele dziwnych rzeczy. Bo ja przydałoby się znaleźć modułę system dla Cosmo. Bo tak, nie pojawił się czterdziesty szósty odcinek tego Zagrajmy Wy, z uwagi na to, że niestety no się zepsuł, po prostu się okazało się, że się zepsuł. Nie wiem, czym było to spowodowane, po prostu się zepsuł, nie dało się go odtworzyć, tyle w temacie. Nie wiem, dlaczego tak było, nie pytajcie mnie. czterdziesty siódmy było wszystko w porządku, czterdziesty szósty po prostu był nie do odpalenia. No i z uwagi na to właśnie, hmm, nie wiecie, ale wziąłem misję od Akozmo, to jest twórca moda. No on tylko N P C działa w grze. Można go znaleźć w Drakarze, jak się tam podejdzie i się od razu po wejściu miasta kliknie opcję przespaceruj się po ulicach. I on nam daje misję, żebyśmy znaleźli dla niego module system. No tam wiadomo, system do modułu, bo nie może kontynuować pracy nad modem. <laughs> Niby. No i musimy znaleźć ten module system dla niego i on gdzieś obok systemu babu Zadupowa i czegoś tam jeszcze. Nie wiem, to jest pisane w dzienniku zadań. Dobra, i tak, to musimy tutaj wygrać, a więc wychodzimy naprzeciw. O. Moje wyjście naprzeciw się dobrze dla mnie skończyło bardzo. No dobra, o to chodziło, że właśnie uciekli sobie stąd, w diabła. O, jak tam ości ziemskich? Wszystko fajnie. Jest git. O, porozmawiać z mistrzem gildii? Tak nie bardzo może. Może mogę coś ulepszyć w Mostow. Hmm, a czy nie mogę sobie zagrać przecież. No dobra. Zaczekamy na chwilę w Mostow. Już? Znowu? Wow! Jak oni to szybko zeszturmowali znowu? Ja pierdzielę, że nie minęła chyba z godzina gry tam w grze. Gry w grze. No nie minęła chyba godzina właśnie w grze, a oni już mają kolejny szturm. Kto ich tak szybko te drabiny zbudował niby? Znowu. Wiesz, nawet Artimer. Wow, co się dzieje? What the fuck? What the fuck? Puśćcie mnie, chuje! Co się dzieje? What the fuck? Say what? Co tu się działo chwilę temu? Ja pierdzielę. Nie, wiecie co? Chociaż o setkę, ale zmniejszę ten limit jednostek, bo to, co się dzieje, to jest what the fuck? Bo to jest limit sześćset, jak dobrze pamiętam. Zmniejszę na limit pięćset. What the fuck? Widzieliście, co się działo chwilę temu? Co to kurwa było? Jakieś migoczące tekstury, wszyscy jakoś tak na boki się chwiali, o co chodzi? Bóg na Bogu to powoduje niestety. O jak coś mnie już walnął oszczepem, jak zwykle. A troszkę standard jest. No i się nie łukami, wszyscy mnie oszczepami napieprzają. Kuźwa. Głupi hergieci z oszczepami, no. Tak, taka jednostka specjalna na Silverka, hergiet z oszczepami wymyślona. Kontra na króla Rodo- Lokidaru, przepraszam bardzo. Kontra na króla Lokidaru. A, antysilverkownicy z oszczepem.
Yeah! Napieprzać ich tutaj, kuźwa. No, ej, są jakieś bugi graficzne. Coś się dzieje, kuźwa. Dobra, nie wiem. Naprawdę nie wiem. A ja przed kolejnym odcinkiem ten limit zmniejszam. Wybaczcie mi, ale ostatnio co najmniej musi być zmniejszony. Widzicie, co się dzieje. Jakieś bugi graficzne, tekstury się nie doładowują, modele się zacinają. No, no, po prostu jest masakra. Masakra! Nie mam takiej mocnej karty, że po prostu powinien tak nagrywać. Nie wiem, takiej mocnej karty. Na pewno już nie Full H D. Znaczy, jak na to Full H D, to po prostu chodzi o to, że moja karta nie wyrabia się z renderowaniem. Bądź co bądź mam kartę, niby... Niby ta karta ma dopiero trzy lata, ale no w te trzy lata sporo się powydarzało, no. Kiedyś ta karta była sporo warta, a teraz to praktycznie jest ścierwo względem technologicznym, no niestety. Niestety. Pią, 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 pią. Oszwydranie! Ła, jakiś, jakiś gościu to z kartą mi wszedł na mury i mnie zabił, no. A zaczekamy jeszcze raz. Znowu szturm! Jeszcze chwila dobra nie minęła nawet. What the, what the, what the fuck? Nie, nie bugujcie mnie! Zostawcie mnie! Już mnie okrążyli wszyscy. Jak ja mam teraz stąd wyjść? Spróbujemy wyskoczyć. O, nie da się. Oj, znowu bugi graficzne. Welcome to the Book of Draven. No dajcie mi stąd wyjść. A, udało się. Ale mam znowu wszystkie strzały, mogę sobie w nich postrzelać. Ha, ha, ha. Zdychać śmiecie. Nie ma tak łatwo, śmiecie, zdychać. Pę. Pę. O, znowu oszczepnicy. Antysilverkownicy z oszczepami. No to drabina jest pode mną, ale to jakiś nie jest szczególny problem. Nawet nie wejdę na tą drabinę. <laughs> Ha, ha, ha. Jak fajnie spadają w ogóle. Pę. Pę. Die, motherfucker, die, die, motherfucker, die, die, motherfucker, die, die, motherfucker, die. Die, die, motherfucker, die. Znowu ta z łukiem na to jest papka. O kurczę, przypaj spieli. Zdychaj. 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 <laughs> Ja pierdzielę, sam jedną drabinę tutaj blokuję, jeszcze strzelam w inne pozycje. O nie, antysilverkownik! Antysilverkownik! A! Zabić drania! Zabić go! A, padł. A tam jest ich kupa, ja pierdzielę! Ale tam jest ich dużo, ja pierdzielę! To, to jest jakiś pluton cały bitewny w jednym miejscu. Jest cała jedna grupa uderzeniowa chyba. Ja pierdzielę. Ginąć! Ginąć! Ja wam rozkazuję ginąć wszystkim! Macie wszyscy zginąć! Die in the hell, please! Die in the hell!
I pał! Dobra, leżą. O, strzały! <laughs> A ja już myślałem, że sobie nie postrzelamy. A tu więcej strzał dla Silverka. Strzałfest! Jest takie fajne i tak mordować. Gorzej zamiast jakiś oszczepnik zabije. Antysilverkownik z oszczepem, no. O kuzia! To jest antysilverkownik z kuszą. Się to był Swadianin chyba. Co to Swadianie robią? Nie mam pojęcia. Chyba ktoś jakieś resztki Swadii jeszcze z dawnych czasów pozostało takiemuś lordowi Kergietów. Bądź co bądź kiedyś Kergieci Swadianie wojowali dużo. A teraz raczej nie wojują, ponieważ, no, Swadia nie istnieje. Kergieci już ledwo co stoją na nogach. To właściwie tylko trzy królestwa się głównie liczą. A czy jest tak, jest moje królestwo Lokidaru, które jeżeli chodzi o siłę aktualnie jest, mi się wydaje, trzecie. Najsilniejsze jest królestwo oczywiście Rodoków w tym momencie, potem są Nordowie, potem jestem ja, potem Saranidzi. I oczywiście są takie pseudo już królestwa, tak można nazwać, pseudo królestwa właśnie, czyli mm, oczywiście Wagejrzy i właśnie Kergieci. Niby Kergieci są potężni, są potężni, mogliby walczyć nawet z Nordami, ale jeżeli chodzi o ich ziemię i tak dalej, no to już niestety są bardzo, bardzo mętni, bo tam, nie wiem, może sześć zamków mają, ale już mają tylko jedno miasto i właściwie jak dobrze pójdzie, to za jakieś dwa odcinki nie będą już go mieli. No w takim samym stopniu jak Wa- Wagejrowie przez całą grę aktualnie są już od dawna. Od dawna, od dawna. Przez całą grę to może nie, ale no z którego odcinka oni praktycznie miast nie mają? Od bardzo dawna, od jakiegoś, nie wiem, dwudziestego? Wow, już mnie ogłuszyli. Tak się wycofali. O kurczę. O! Pierwsze widzę, żeby automat w miarę dobrze rozegrał bitwę. Drugi raz widzę, że automat rozegrał w miarę dobrze bitwę. Uuu, zacznę hajs, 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 hajs. Eee, to tak. No to to pewnie jakieś tam zyski. Kuraw. cztery tysiące pięćset. Nie jest źle. Halmar cztery tysiące. Też nie jest źle. Nara dziesięć tysięcy. Nie. Nie tak, ponad dziesięć tysięcy. O kurwa. Bogate miasto, żebym znalazł. Mostow. tysiąc dwieście. Jest żałośnie. A tylko jest oblegany cały czas. No więc przecież cały tydzień jest oblegany, więc no kiedy miał niby zarabiać, jak jest oblegane? Nie możemy handlować, nie może nic. No dobra. Mhm, tam dołączyli rozkaz właśnie.
No i koniec. Możesz odejść wolno. Możesz odejść wolno. Dobra, uciekli sobie. Masz odejść wolno. Puśćcie mi wszystkich wolno. Czemu? Honor. Honor jest ważny. Eee, czy w świecie realnym jest ważny, to można byłoby się kłócić, ponieważ czasem jest... No, no, ja taki no... No wiecie, o co chodzi. Są inteligentniejszą osobą nie przytoczę. Dobra, pokonaliśmy całą armię Kanatu Kergieckiego. A więc w kolejnym odcinku Kudan powinien być już nasz. Na razie i cześć.